Impresje natury. Pod taką nazwą funkcjonuje nowa wystawa prac fotografika Jarka Wrażenia w Miejskim Ośrodku Animacji Kultury od szesnastego lutego. Na wystawie możemy obejrzeć grafiki, które swe podłoże mają w fotografii, a inspirowane są naturą. Pracę można podziwiać przez miesiąc. Zapraszamy, naprawdę warto.
Dzisiejsza wystawa jest wystawą takich impresji, impresji fotograficznych, graficznych, powstałych z fotografii, które tworzę, a następnie je w jakiś sposób łączę w formę no, takich wewnętrznych impresji. No, tak, tak to będzie najprościej, no nie, impresja.
Proszę mi powiedzieć, jak długo pan się zajmuje tego typem fotografiki?
W sumie fotografią zajmuję się, powiem tak, od kiedy dostałem aparat fotograficzny, czyli podstawówka. Podstawówka. Gdzieś pojechałem kiedyś na plener i zrobiłem e, zdjęcie na tym plenerze. Dostałem jakiś aparat. E, pan, który go zobaczył, powiedział, zobaczył te zdjęcia, powiedział, bierz aparat i uciekaj. No nie? No i, i to był pierwszy mój aparat, który dostałem, tak Zenit, Zenit jakiś tam, nie E T chyba, tylko jakiś T T L nawet.
Był taki, tak.
<laughs> To początki.
E, proszę mi powiedzieć teraz tak, e, bo widzimy tutaj grafiki. Grafiki są robione ze zdjęć, tak?
Tak.
Same zdjęcia to zdjęcia, to wiadomo, oddają rzeczywistość, zatrzymują chwilę w ułamku sekundy, tak?
Tak.
E, jak fotografia przeszła u pana do fotografiki?
Jak fotografia przeszła do fotografiki? Hmm, to może być, to znaczy tak, dużo, ponieważ teraz bardzo dużo obcowałem z przyrodą, no nie? Bo był jakiś dość długi okres czasu po studiach pracowałem w, agen- w agencjach reklamowych jako fotografik, grafik i tego. I jakoś nie było czasu na to, żeby tego. Później pojawiła się przyroda, czyli nagle okazało się, że pod nogami mamy niesamowite struktury, niesamowite wzory, niesamowite, niesamowite rzeczy, które, które no, po prostu aż się prosiły o to, żeby je sfotografować. No nie? Ale sama fotografia tego również jest ciekawa, natomiast ja dodałem do tego jeszcze swoje własne jak gdyby takie emocjonalne rozmyślania, no nie? I na temat tego, jak, co można z tym i tak dalej. No nie? Także to y, obcowanie z przyrodą spowodowało, że zainteresowałem się tym, co jest pod nogami. No nie? To są struktury, które połączone są z obrazem, bo tu jest i obraz, bo też tutaj są obrazy malowane. Natomiast jest i struktura, która jest z natury, czyli powiedzmy mchy, paprocie, struktury kamienia, struktury ściany, o coś, coś w ten deseń, nie? Także to jest taka fotografika. <laughs>
Proszę mi powiedzieć, do kiedy będziemy mogli pana pracę oglądać tutaj w Ośrodku Kultury?
Yy, Wystawa będzie cały miesiąc, także z, Od dziś, od dziś cały miesiąc, czyli tam do szesnastego, piętnastego.